Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Prośmy więc Ducha Świętego, aby to On był w nas sprawcą i chcenia, i działania. By Duch Święty poprowadził nas w tym czasie. Aby to On pozwalał, by każde serce zostało dotknięte. Aby to On sprawiał, że Boże Słowo przenika w głębie naszego serca. Prośmy Ducha Świętego, aby to On poprowadził każdego z nas, tak jak tego potrzebujemy w tym szczególnym czasie, czasie rekolekcji, ale też w tym szczególnym czasie Wielkiego Postu, który w takich warunkach przyszło nam przeżywać. Prośmy więc. Duchu Święty, przychodź do naszego serca. Duchu Święty, przychodź, bo potrzebujemy Twojego prowadzenia. Duchu Święty, przychodź, ponieważ to Ty jesteś dawcą łaski, błogosławieństwa i mocy. Duchu Święty, przychodź, albowiem Ty nam tłumaczysz słowa Jezusa, Ty pozwalasz je rozumieć. Duchu Święty, przychodź do nas, albowiem to Ty jesteś spójnią jedności, małżeństwa, rodziny, wspólnoty, parafii. Duchu Święty, przychodź, abyśmy coraz lepiej mogli odkrywać to, do czego Bóg nas zaprosił. Chcę prosić też, Duchu Święty, abyś w szczególny sposób dotykał tych wszystkich, którzy potrzebują Ciebie, Twojego nawiedzenia, Twojego rozpalenia i tego, byś nawadniał ludzkie serca swoją łaską, ożywczym, cudownym, wspaniałym źródłem. Bądź też tchnieniem, aby każdy posłuszny tym Twoim podpowiedziom, tym Twoim impulsom potrafił rzeczywiście wykonywać dzieła Boże. By to był Twój czas.
Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Przyjdź, Pocieszycielu, przyjdź, Nauczycielu, przyjdź, Dawco wszelkich darów. Amen.
Przybądź, Duchu Stworzycielu, dusz ludzkich nauczycielu, racz łaską swoją obdarzyć serca, któreś raczył stworzyć. Tyś pocieszycielem zwany, darem Bożym mianowany, żywym źródłem i miłością, ogniem i duszy światłością. Dar masz dla nas siedmioraki, z Bogiem w mocy Tyś jednaki. Obietnicąś jest ojcowską, zdobisz nas w miłość synowską. Racz dać zmysłom dar światłości, przymnażaj w sercach miłości, a krewkość serca naszego utwierdź mocą bóstwa swego. Odpędź od nas czarta złego, użycz pokoju Twojego, przyjmij nas w swoją obronę, a złe pójdzie precz w swą stronę. Racz nam Ojca Niebieskiego dać poznać i Syna Jego, i Ciebie, Ducha Świętego, od obu pochodzącego. Bogu Ojcu Wszechmocnemu, Synowi Zmartwychwstałemu, Tobie, Duchowi społecznie, niech brzmi chwała na wiek wiecznie. Amen.
Te rekolekcje, które przeżywamy w takim szczególnym czasie, może właśnie wymagają jednego zdania przedstawienia się. Mam na imię ksiądz Artur, jestem w Gliwicach, na stałe tu pracuję jako rezydent przy parafii świętego Bartłomieja w Gliwicach, a na co dzień zajmuję się sprawami związanymi z dziełami nowej ewangelizacji w diecezji gliwickiej. W ramach tej posługi zostałem ustanowiony takim szefem tej komórki ewangelizacyjnej w diecezji i rzeczywiście podejmujemy różne dzieła, rekolekcje, kursy, szkolenia i również takie inicjatywy, które mają przybliżać wszystkim osobę Jezusa. Zatem cieszę się, że mogę prowadzić, mogę zaproponować właśnie ten moment zatrzymania się w czasie Wielkiego Postu, ten moment pochylenia się nad Słowem i moment otwartości na Boże działanie. Oby też w Tobie. Więc może za pomocą tych nowszych sposobów docierania do siebie możemy rzeczywiście komunikować sobie Słowo Boże i tym Słowem żyć. Pomimo tego, że może nie znamy się bezpośrednio, możemy jednak coraz bardziej odkrywać to, kim jest Bóg dla każdego z nas i co dla każdego z nas przygotował przez tych kilka dni, które dla Ciebie będą czasem łaski, błogosławieństwa i ufam tak i modlę się o to, aby były czasem uzdrowienia Twojego serca. Zapraszam na rekolekcję poprzez ten przekaz internetowy, aby był to czas rzeczywiście wspólnego podążania za Bogiem. Amen. Tematyką naszych ćwiczeń rekolekcyjnych, ćwiczeń wielkopostnych, bo chcemy to podkreślić, że to jest troszkę inna forma, jest takie stwierdzenie przeobrażeni. Tak jak mówimy, że jesteśmy na przykład przebogaci, albo że jesteśmy przemożni, tak? Tak samo chciałbym, żebyśmy w tym kontekście rozumieli to słówko prze, myślnik, obrażeni. Bo może tak być, że w tej sytuacji, w której jesteśmy, w tych okolicznościach, jesteśmy obrażeni na początku. Na świat, na sytuację, na Pana Boga. A niektórzy nawet są przelęknieni. Niektórzy są Przestraszeni. Może tak być, że ktoś jest w dużym, wielkim stopniu przeobrażony właśnie na wszystko. Na tych, którzy nie dopełnili czegoś, na tych, którzy może chorobę roznoszą. Różne sytuacje. Bywamy obrażeni. I teraz w takiej sytuacji Bóg przychodzi do nas i mówi: zacznij te ćwiczenia wielkopostne. I kiedy myślałem o takiej sytuacji właśnie w Biblii, to pojawił się oczywiście prorok Jonasz, który był obrażony, który był niezadowolony. Właśnie najpierw z tego, że Pan Bóg tak łatwo przebaczył tej Niniwie. On by tam wszystko już powycinał, wszystko by poniszczył, a Bóg przebaczył, okazał miłosierdzie. On potem jest obrażony na to, że słońce jest tak wielkie, że pali go w głowę. Jest obrażony na świat. A potem jest obrażony na robaczka, który podgryzł korzenie krzewu, który dawał mu trochę cienia. I jest obrażony. Może w takiej sytuacji jesteś. Może w takiej sytuacji przyszło ci przeżywać ten czas. Może czujesz się tak właśnie jak ten robaczek obrażony, więc być może potrzebujesz takiego czasu, czasu tak jakby przebywania w kokonie, gdzie, no tak jak widać, no może się nudzisz, może nie wiesz ze sobą co zrobić, może nie wiesz, jak to będzie wyglądać, może nie wiesz, co tam w tym przeobrażeniu będzie się dokonywać, ale wytrzymaj. Bądź podejmij te ćwiczenia wielkopostne. Pozwól, aby rzeczywiście ten proces przekształcania w tobie następował. Pozwól, aby Bóg przepoczwarzał coś w tobie. Jest to dobry czas, czas właściwy, czas dla ciebie. I finałem niech będzie to, że ujawni się cudowny, wspaniały motyl, który rzeczywiście przeniknięty Bożym Słowem, prześwietlony Bożą łaską, ma te możliwości chwalenia Boga, wielbienia Go, sławienia tego, co robi dla nas, kiedy On wewnętrznie nas przemienia, przeobraża, czyniąc z nas rzeczywiście coraz bardziej podobnych sobie.
Te ćwiczenia wielkopostne są dla ciebie. Więc to jest ta próba poddania się Bożej łasce, Bożemu działaniu, też Bożemu tłumaczeniu. Bóg tłumaczy Jonaszowi. Bóg tłumaczy prorokowi. Może też tak jest, że jesteś pracownikiem, być może jesteś kimś zaangażowanym. 3 dni włożyłeś w jakieś dzieło i wszystko runęło, no bo coś przerwało ten proces. Obrażony. Może to czas, żeby zatrzymać się i pozwolić, aby Bóg zrobił coś w tobie. Czyli krótko mówiąc, żeby przemienił twoje wnętrze. Czyli ta przemiana wewnętrzna jest naszym celem, jest naszym zamiarem po to, żebyśmy poddawali się temu Bożemu oczyszczaniu, temu Bożemu tłumaczeniu, temu Bożemu przemienieniu, temu, co Bóg dla nas chce uczynić, a czego bardzo potrzebujemy w takiej sytuacji, w jakiej jesteś. To przeobrażenie można też pokazać w tym obrazie, którego użył święty Paweł, mianowicie w liście do Koryntian w 3 rozdziale porównuje nas, Kościół, wspólnotę, do roli uprawnej i do Bożej budowli. Więc jako rolę poprośmy, żeby Bóg przeorał w tym czasie ćwiczeń. Pozwól na to. To oznacza przewrócenie do góry nogami, ale to oznacza równocześnie użyźnienie. To oznacza równocześnie przygotowanie pod zasiew. I wiemy, że skalista gleba potrzebuje takiej orki. I być może to jest taki czas. Pozwól przewrócić Bogu niektóre rzeczy, przeorać twoje serce, a wtedy będzie glebą na zasiew tego słowa, które Bóg dla ciebie przygotowuje, abyś wydał plon. I drugi obraz to obraz budowli. Więc być może to jest czas, by cię Bóg przebudował, żeby być może przesunął ścianki w niektóre miejsca, poszerzył przestrzenie, być może odrestaurował twoje wnętrze. Przebudowa w twoim sercu, w twoim życiu. Ten czas będzie pewnie sprzyjał takim bardzo konkretnym zatrzymaniom, ale też bardzo konkretnym przemieszczaniom pewnych rzeczywistości. Może przemebluje coś Bóg w twoim domu, w twoim życiu.
Pozwól, aby Boży czas zaczął się. Proś o to Ducha Świętego. Proś, aby rzeczywiście to był czas przeobrażenia dla Ciebie, dla Twojego serca, dla Twojego życia. Amen.
Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.